Ukochani przez Pana Jezusa, siostry i bracia, podzielę dzisiejszą homilię na takich kilka krótkich rozdziałów. Pozornie każdy z tych rozdzialików będzie dotykał innej kwestii, ale tak naprawdę będzie je spinała jedna klamra, pewien duchowy wniosek. Ufam, że on się objawi na końcu dzisiejszego kazania. Zatem część pierwsza. Przed momentem usłyszeliśmy, że Jan Chrzciciel, który wskazał Pana Jezusa i powiedział o nim zdanie, które my zawsze słyszymy na mszy świętej, przed Komunią Świętą. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Przed chwilą Jan Chrzciciel albo się pomylił, albo nas okłamał, albo chce nam powiedzieć o czymś istotniejszym, co nie jest od razu dostrzegalne przez nasze uszy i widoczne przez nasze oczy. A mianowicie, dlaczego mówię, że istnieje opcja, że albo się pomylił, o czymś zapomniał, albo skłamał? Dlatego, że powiedział przed momentem w Ewangelii, jak już wskazał Pana Jezusa, że, i powtórzył to dwukrotnie, ja go wcześniej nie znałem. Ja go wcześniej nie znałem, ale jak to, Janie Chrzcicielu? Przecież z Jezusem to jesteście kuzynami. I raczej nie należycie do takich rodzin, które są ze sobą jakoś skłócone, ze sobą nie rozmawiają, nie mają ze sobą kontaktu. Zresztą Biblia mówi, że wasze pierwsze spotkanie miało miejsce wtedy, kiedy jeszcze byłeś w łonie swojej mamy, świętej Elżbiety. Oto Maryja przyszła z twoim kuzynem, powtórzę jeszcze raz, Jezusem Chrystusem. I już wtedy dałeś odczuć swojej matce, że rozpoznajesz kogoś ważniejszego od ciebie. Przecież pewnie bawiliście się jako dzieciaki. Pewnie jak była pielgrzymka narodu żydowskiego do świątyni jerozolimskiej, to się wspólnie widzieliście, a że mieszkaliście bliżej Jerozolimy, to kto wie, czy Maryja z Józefem i z Jezusem nie bywali u was częściej, jako nastolatkowie widywaliście się. Więc Janie Chrzcicielu, co chcesz nam powiedzieć? Co chcesz nam zasygnalizować? Oczywiście siostry i bracia, raczej nie dopuszczamy możliwości, że chciał nas skłamać. Zresztą wiemy na podstawie Pisma Świętego innych fragmentów, że Jan Chrzciciel się też nie pomylił. Ale i teraz rozpoczynam rozdział drugi. Powiedziałem przed momentem, że to zdanie, które wypowiedział Jan Chrzciciel o Panu Jezusie, pojawia się zawsze przed Komunią Świętą. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
Przyznam, siostry i bracia, że niektórzy mówią, że msza święta jest dla nich tak trudna, dlatego często ich na mszy świętej, szczególnie niedzielnej, nie ma, albo są zbyt rzadko, dlatego że im się wydaje, że to jest czas bardzo nudny, nuda. To jest specyficzny stan, który dotyka psychiki człowieka. Ja przyznam wam, siostry i bracia, że ja tak do końca nie rozumiem ludzi, którzy się nudzą. Czym innym jest znużenie, czyli na przykład człowiek jest zmęczony, nie może się skupić, jest jakiś rozkojarzony, nie potrafi się za nic wziąć. To jest inny rodzaj stanu duszy, ale jeszcze raz powiem, trochę nie rozumiem ludzi, którzy potrafią powiedzieć, że ich wszystko nudzi. To znaczy, że co? A może problem nie jest z przedmiotem, który was nudzi, tylko z tym, co jest w waszym wnętrzu. Jeżeli mi człowiek wierzący, powtórzę jeszcze raz, jeżeli mi człowiek, który uważa się za wierzącego, mówi, że msza go nudzi, że on może sobie pójść w niedzielę do lasu, dotknąć drzewa i w taki sposób uwielbić Pana Boga, jeżeli mi taki człowiek, jeszcze raz powtórzę, uważający się za wierzącą osobę, mówi, że msza jest dla niego nudnym zjawiskiem, to przyznam, że mi się nie spina wiele rzeczy w tej wypowiedzi. Brakuje mi pewnej logiki, no bo jeżeli uważasz się za wierzącą osobę, to ja czegoś nie pojmuję. No dobra, zostańmy na chwilę przy nudzie. Nuda jest zjawiskiem bardzo szerokim, więc ja dotknę tylko tego zjawiska w sposób bardzo wąski. Czy nie jest tak, że najważniejsze rzeczy, jakie dzieją się w naszym życiu, są właśnie nudne? Ale bez tych nudnych, arcyważnych rzeczy ja bym nie przeżył, czyli moje człowieczeństwo istnieje tylko dlatego, że jest pewna powtarzalność, pewna reguła. Na przykład, siostry i bracia, nie wiem, czy wy tak macie, ale najnudniejszą rzecz, jaką ja dzisiaj wykonałem i nadal wykonuję, to jest wdech, wydech, nuda do kwadratu. No po prostu nic przyjemnego w zasadzie. Nic atrakcyjnego. Oddychacie, to znaczy, że żyjecie. Oddychamy nawet kiedy śpimy. Chociaż przyznam się wam, że ja mam tak zwane bezdechy. Bardzo trudny moment dla mnie, szczególnie wtedy, kiedy nie mam świadomości, mnie to wybudza. Są osoby, które na przykład powiedzą, że czymś nudnym jest sen. Nie wiem, lubicie spać, szczególnie w taką pogodę? Ciężko mi się dzisiaj wstawało. Oj, przyznam się, zazwyczaj w niedzielę mam budzik Nastawiony sporo przed szóstą, ale dzisiaj jedna drzemka, druga drzemka, no pogoda typowo zimowa, czyli deszcz totalnie mi nie sprzyjała. Sen czymś wskazanym jest. Osoby starsze czy chore, które nie mogą spać. Bardzo często mówią, że przez to też chorują, są nieskupione, rozdrażnione, właśnie nie mogą się skupić. Ale sen, siostry i bracia, przecież to jest coś bardzo nudnego. To się ciągle powtarza. No tak samo jedzenie. No ile mogę nalewać do tej szklanki gorącą wodę? Najpierw musiałem wstawić wodę w czajniku, później może wziąć patelnię, znowu otworzyć usta, zjeść, a później to jedzenie wydalam. Nuda! Ale nuda jest potrzebna, żeby człowiek przeżył. Bo okazuje się, że w najnudniejszych, powtarzalnych rzeczach dzieją się takie sprawy, bez których nie byłoby mojego człowieczeństwa. I teraz wracam na mszę świętą. Czy ona jest nudna? Jest tak samo nudna jak oddychanie. Ma pewne podobne czynniki. Za każdym razem podobne słowa, formuły padają. Bardzo podobnie do siebie wygląda, ale musi tak być. Dlaczego? Bo msza święta jest spotkaniem z kimś, kto jest niezmienny, a tym niezmiennym jest Bóg. On nie ma takich humorów jak ja, że wstałem lewą nogą i mi się już z Bogiem nie chce spotkać. On zawsze wyciąga do mnie dłoń. Ja potrzebuję tej stałości, którą jest msza święta. Ta nuda jak oddychanie, jak jedzenie, jak sen jest mi potrzebna. Więc wracam do takiego wątku. Jak ktoś ma problemy z nudą na mszy świętej, i jeżeli mu zależy naprawdę na swojej duszy i życiu wiecznym, to ja proponuję jednak to skontrolować u lekarza. Na przykład u lekarza duszy, jakiegoś księdza. Jak ktoś już wachowiaka nie lubi, to może się zgłosić do innego, ale warto coś z tym zrobić. To znaczy, i teraz otwieram kolejny rozdział, ale powoli te rozdzialiki łączą się ze sobą. Wrócę za moment już do Jana Chrzciciela. To znaczy tak, siostro, bracie, ale robię olbrzymi skrót. Każdy z nas prowadzi życie zewnętrzne. Na przykład ja teraz specjalnie gestykuluję prawą dłonią. Badania mówią, że kaznodzieja, który chce, żeby go słuchali, to musi gestykulować, musi się ruszać. Bo my wiele słów przyjmujemy nie tylko wtedy, kiedy mówią jego usta, ale również jego ciało.
Wyrażam się teraz zewnętrznie, prowadzę życie zewnętrzne, ale mam również życie wewnętrzne, którego nie widać. Ale przez życie zewnętrzne pokazuję, co jest we mnie. Na przykład, jeżeli ktoś pracuje nad sobą w środku, to owocuje choćby w ten sposób, że go stać na jakiś gest, jest życzliwy, ma takie usposobienie, że wprowadza w środowisko pewien pokój. Nigdy mu nie jest za ciężko. No są takie osoby, to znaczy, że prowadzą życie wewnętrzne. One się zastanawiają nad tym światem, mają refleksję. Przyjmują nie tylko to, co jest w telewizji, w internecie, ale zadają pytania, nawet trudne. A przede wszystkim wpuszczają do swojej duszy Pana Jezusa, który On im pomaga to życie wewnętrzne ukierunkowywać. Ale są ludzie, którzy życia wewnętrznego nie prowadzą. To znaczy to, co im się przyklei do głowy, to już jest przyklejone, a objawia się to życie wewnętrzne w ich życiu zewnętrznym choćby tym, że lubią plotkować, mogą słyszeć dwieście kazań na temat grzechu obgadywania, oczerniania, potrafią uśmiechać się w twarz, a odwrócisz się, to ci wbiją nóż w plecy. Ludzie, którzy lubią kłamać, ciągle jączą, ciągle im źle. No, możemy powiedzieć, biedni. Zamykam ten rozdział, otwieram kolejny. Kto prowadzi życie wewnętrzne, ten nie powie, że msza jest nudna. Może jest trudna. Dzisiaj mam ciężki dzień. Powieki są tak ciężkie jak pięć ton węgla, który musiałem ostatnio wrzucić do mojej piwnicy. Powiedzmy. Ale to nie zmienia faktu, że msza jest dla mnie jak oddychanie. Kolejny rozdział otwieram. Dlaczego nam Jan Chrzciciel powiedział, że nie znał Pana Jezusa i dopiero wskazał go dzisiaj w Ewangelii, mówiąc: oto Baranek Boży. A przecież go znałeś, Janie Chrzcicielu. Jan Chrzciciel, siostry i bracia, prowadził życie wewnętrzne. I to nie jest tak, że łaska wiary polega na tym, że ktoś już jest w stu procentach pewnym, że Jezus jest Bogiem. Jan Chrzciciel do tego dojrzewał, dorastał i mimo że nawet jako dziecko przeczuwał, że jego krewny, brat z rodziny jest Zbawicielem, to jednak miał mnóstwo wątpliwości. Już jako dorosły człowiek, kiedy był w więzieniu, wysłał swoich uczniów do swojego kuzyna Jezusa z zapytaniem, czy ty na pewno jesteś Zbawicielem? Bo ja niby to czuję, ale jeszcze, jeszcze tego mój mózg nie przyjmuje. Siostro, bracie, dlatego, że Jan Chrzciciel medytował, dlatego, że się modlił, dlatego, że słuchał Słowa Bożego. Dzisiaj, kiedy zobaczył Jezusa, już wiedział, że to jest On.
To jest łaska wiary, o której mówimy w Kościele. Tego, tego nie da się nauczyć, nie da się tego przepracować w sobie. To się ma albo się tego nie ma. Są ludzie, którzy nie są obdarowani łaską wiary. Ja nawet nie umiem wytłumaczyć, dlaczego, i teraz powiem coś od siebie, dlaczego ja na przykład wierzę, że to kazanie to nie jest tylko biadolenie, jeszcze raz przypomnę swoje nazwisko, Wachowiaka, bo tu nie chodzi o to, żeby to był moment, w którym, trzeci raz powiem, Wachowiak dzieli się swoimi refleksjami na temat świata i życia. To jest banalnie prostackie, to jest nieważne, to jest nieistotne, nie tym się dzielę. Ja wierzę, że teraz, siostro, bracie, mówi przez nas, także przez was, Słowo Boże. Ja naprawdę widzę teraz Pana Boga. Też Go widzicie? Też Go słyszycie? Ale ja tego nie umiem udowodnić. Ja w to wierzę. Trochę to jest tak jak w życiu Jana Chrzciciela, że przychodzi taka łaska i czujesz, nawet nie, że czujesz, ty wiesz, ty to ogarniasz, że mówi do ciebie Duch Święty. Tak jak Jan dzisiaj powiedział, objawił mi to właśnie On, gdy chrzciłem Jezusa. Siostro, bracie, za moment podniosę ten kawałek pieczywa, tą białą hostię. Ktoś, kto nie ma łaski wiary, spojrzy w tym kierunku i powie, to jest tylko chleb. A ja wierzę, że to jest Jezus. Ja tego nie umiem udowodnić. Ale mógłbym życie swoje oddać za moją wiarę. Bo nagle pewnego dnia, nie wiem jak, nie wiem dlaczego, ale myślę, że dlatego, że się prowadzi życie wewnętrzne. Przybył Duch Święty, który mi to oznajmił i powiedział, to jest Bóg. Za moment podniosę białą hostię. Siostro, bracie, może masz jakieś problemy ze swoją wiarą, może masz jakieś wątpliwości. Ale jak będziesz prowadziła, prowadził życie wewnętrzne, to Bóg przyjdzie ci z pomocą. I pewnego dnia znów, klękając w kościele, spoglądając na tę hostię, gdy ja ją podniosę do góry i wypowiem formułę oto Baranek Boży, ty powiesz, tak, to jest On, naprawdę to jest On. To jest mój Bóg i Pan. Ja też dla Niego mogę życie oddać. Jezu, dzięki Ci za wiarę, za łaskę wiary i spraw, żebym wytrwał w tym do końca. Wierzę, że tu jesteś. W języku aramejskim, którym prawdopodobnie posługiwał się święty Jan Chrzciciel, wyraz oto oznacza jeszcze coś więcej. Gdy Jan wskazuje Pana Jezusa i mówi Baranek Boży, oto On, tak naprawdę mówi do swoich uczniów, patrzcie, to jest Bóg, odnalazłem Go, to jest On, patrzcie.
Jest to słowo, które przynagla innych, które ukazuje moją wewnętrzną radość. Wiem, gdzie jest Bóg, nie umiem tego nikomu udowodnić. Za moment w czasie mszy świętej, gdy podniosę hostię przed Komunią Świętą, też zwrócę się do was, siostry i bracia, mówiąc: patrzcie, to Baranek Boży. Teraz, gdy głosimy Słowo Boże, mogę powiedzieć: patrzcie, słuchajcie, to mówi Bóg, to jest moja radość.